Słuchajcie, Gunner chce, żebyście mieli miły czas, żebyście się dobrze bawili.
A ty tu czego?
To podchwytliwe pytanie? Impreza jest.
Aha, dla swoich, dla prawdziwych patriotów, więc weź wypierdalaj.
Co ty do mnie powiedziałeś?
Że masz wypierdalać, ale widzę, że nie dotarło. Ej, Joe!
No?
Chodź, mamy tu cwaniaka, który nie wie, którędy do wyjścia.
Powiem ci, co teraz zrobisz. Powiesz, przepraszam i znikniesz.
Bo co?
Bo inaczej znikniesz na stałe na dnie zatoki z workiem cementu u nóg.
Bardzo przepraszam. Ale chyba zepsuję wam imprezę.
Jak za starych, dobrych czasów.